Wikingowie, nordyccy żeglarze, kupcy i wojownicy. Od końca VIII do połowy XI wieku prowadzili intensywną ekspansję ze Skandynawii na obszar Europy, Azji oraz wybrzeża Atlantyku. Ich działalność wykraczała daleko poza stereotyp brutalnych najazdów. Byli również odkrywcami i osadnikami, wykorzystującymi zaawansowaną technologię morską. Szczególnie charakterystyczne były ich długie łodzie, które pozwalały im żeglować zarówno po otwartym morzu, jak i po rzekach i wodach przybrzeżnych. Około 860 roku naszej ery rozpoczęło się zasiedlanie Islandii, a pierwsze trwałe osady powstały tam około 870 roku. Wyspa stała się ważnym punktem tranzytowym w podróżach dalszych na zachód. Kolejnym etapem była Grenlandia, odkryta przez Eryka Rudego, który został wygnany z Islandii za zabójstwo. Około 982 roku Eryk dotarł do nowego lądu na zachodzie, który nazwał Grenlandią, Zielonym Lądem, celowo nadając mu przyjazną nazwę, by zachęcić osadników. Pierwsze nordyckie osady powstały tam już w 985 roku. To właśnie z Grenlandii około roku 1000 naszej ery wyruszyła najważniejsza wyprawa w historii nordyckiej eksploracji. Ekspedycja Leifa Eriksona, syna Eryka Rudego. Jej inspiracją była relacja Bjarnego Herjolfsona, który około 986 roku podczas podróży z Norwegii do Grenlandii zszedł z kursu i zauważył nieznane lądy na zachodzie. Choć nie wysiadł na brzeg, jego opowieść zaszczepiła ideę istnienia nowych ziem za oceanem. Leif Erikson zorganizował wyprawę poszukiwawczą i wyruszył z załogą liczącą około 35 osób. W sagach nordyckich wspomina się, że odwiedzili trzy różne krainy. Helluland, ziemia kamieni, prawdopodobnie dzisiejszą ziemię Baffina. Markland, ziemia lasów, utożsamianą z wybrzeżem Labradoru, oraz Winlandię, krainę o łagodnym klimacie, obfitującą w zasoby naturalne, w tym dzikie winogrona, które nadały jej nazwę. Ekspedycja Leifa zbudowała tymczasowe zabudowania i prawdopodobnie spędziła tam zimę. Po powrocie na Grenlandię przywieźli drewno i wieści o nowym, urodzajnym lądzie. Choć wyprawa miała charakter sezonowy i nie zakończyła się trwałą kolonizacją, uznawana jest za pierwsze udokumentowane dotarcie Europejczyków do Ameryki Północnej, 5 wieków przed podróżą Krzysztofa Kolumba. Przez stulecia opowieści o Winlandii zapisane w islandzkich sagach traktowano z dużą rezerwą. Choć były znane od średniowiecza, uchodziły za legendy lub literackie ubarwienie historii, pozbawione konkretnego odniesienia geograficznego. Taki stan rzeczy utrzymywał się aż do XX wieku, kiedy nastąpił przełom w badaniach nad obecnością wikingów w Ameryce. W 1960 roku norweski badacz Helge Ingstad oraz jego żona, archeolożka Anne Stine Ingstad, odkryli na północnym krańcu Nowej Fundlandii w Kanadzie pozostałości osady o wyraźnie nordyckim charakterze.
Miejsce to, znane jako L'Anse aux Meadows, zostało zidentyfikowane dzięki wskazówkom lokalnych mieszkańców, którzy wspominali o dziwnych pagórkach. Jak się okazało, były to zarośnięte ruiny dawnych budynków. W trakcie wykopalisk odsłonięto 8 struktur. 3 długie domy mieszkalne oraz kilka mniejszych budynków pełniących funkcje gospodarcze i warsztatowe. Ich konstrukcja, oparta na ziemnych wałach i torfie, odpowiadała znanym technikom budowlanym używanym przez wikingów w Islandii i Grenlandii. Znaleziska archeologiczne jednoznacznie potwierdziły nordyckie pochodzenie osady. Odkryto m.in. przęślice, nity okrętowe, fragmenty lamp olejowych, narzędzia żelazne, a przede wszystkim pozostałości pieca do wytopu żelaza. Ten ostatni element miał kluczowe znaczenie, ponieważ rdzennie amerykańskie kultury nie znały hutnictwa metali w tym regionie w tamtym okresie. Datowanie radiowęglowe materiałów organicznych oraz analiza artefaktów pozwoliły określić czas funkcjonowania osady na około rok tysięczny naszej ery, czyli dokładnie w okresie wypraw Leifa Eriksona opisywanych w sagach. W 1978 roku L'Anse aux Meadows zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO jako pierwszy i jak dotąd jedyny potwierdzony ślad obecności Europejczyków w Ameryce przed Kolumbem. Funkcja osady nie była typowo kolonizacyjna. Brak śladów rolnictwa, mała liczba budynków oraz obecność warsztatów sugerują, że była to placówka sezonowa, prawdopodobnie służąca jako baza dla dalszej eksploracji kontynentu, pozyskiwania drewna i surowców oraz naprawy statków. Przebywano tam krótko, być może przez jedną lub kilka zim. Osada została porzucona z nie do końca jasnych powodów. Sagi wskazują na możliwe konflikty z rdzenną ludnością określaną przez Nordyków jako skrælingowie, a także trudności w utrzymaniu łączności z Grenlandią. Choć była to inicjatywa krótkotrwała, miała ogromne znaczenie historyczne jako pierwszy europejski przyczółek na kontynencie amerykańskim. Naszą wiedzę o wyprawach wikingów do Ameryki zawdzięczamy przede wszystkim dwóm średniowiecznym islandzkim sagom: sadze o Grenlandczykach i sadze o Eryku Rudym. Obie powstały w XIII wieku, a więc około 2 wieków po opisywanych wydarzeniach. Choć traktowane są jako źródła literackie, stanowią jednocześnie kluczowe relacje dotyczące nordyckich podróży do Winlandii. Saga o Grenlandczykach koncentruje się na postaci Leifa Eriksona, który według relacji usłyszał od Bjarnego Herjolfsona o istnieniu nieznanego lądu na zachodzie. Bjarni, wracając z Norwegii, przypadkowo ujrzał nowe wybrzeże, lecz nie wysiadł na brzeg. Leif postanowił wyruszyć na jego poszukiwanie i około roku 1000 naszej ery dotarł z załogą do trzech krain: Helluland, Markland oraz Winlandii. Saga o Eryku Rudym przedstawia bardziej szczegółową i dramatyczną wersję wydarzeń. Głównym bohaterem tej relacji jest Borfinnur Karlsefni, islandzki kupiec, który zorganizował dużą ekspedycję do Winlandii. Wraz z kilkoma statkami, kobietami, bydłem i zapasami zamierzał założyć tam stałą kolonię.
Według sagi przebywał w Winlandii kilka lat, a jego żona Gurdidr urodziła tam syna Snorriego, pierwszego Europejczyka urodzonego w Ameryce Północnej. Obie sagi wspominają o kontaktach z rdzenną ludnością, określaną przez Nordyków mianem Skrelingów. Początkowo relacje miały charakter handlowy, jednak z czasem doszło do starć i przemocy. Z tego powodu, a także z powodu trudności zaopatrzeniowych i izolacji, osadnicy zdecydowali się na powrót do Grenlandii. W tekstach pojawiają się również elementy wyraźnie literackie, a nawet fantastyczne, jak byk straszący skrelingów czy ciemnoskórzy olbrzymi. Takie opisy stanowią wyzwanie dla historyków próbujących oddzielić fakty od fikcji. Również rozbieżności między obiema sagami dotyczące choćby tego, kto pierwszy dotarł do Winlandii, świadczą o różnorodności przekazu ustnego i możliwym wpływie lokalnych tradycji oraz celów narracyjnych autorów. Największym wyzwaniem interpretacyjnym jest właśnie czas powstania sag. Spisano je około 200-250 lat po wydarzeniach, co oznacza, że bazują na ustnej tradycji podatnej na zniekształcenia. Niemniej jednak wiele szczegółów zawartych w sagach, takich jak ogólna geografia, charakter surowców czy liczba ludzi w ekspedycjach, znajduje potwierdzenie w ustaleniach archeologicznych z L'Anse aux Meadows. Dlatego, mimo ograniczeń i literackiego charakteru, sagi stanowią cenne źródło historyczne. Nie tyle dosłowną kronikę, co echo prawdziwych wydarzeń, które miały miejsce na początku XI wieku po drugiej stronie Atlantyku. Choć wyprawa Leifa Eriksona do Ameryki Północnej miała miejsce około roku 1000 naszej ery, przez wiele stuleci pozostawała niemal całkowicie nieznana poza Skandynawią. Brak materialnych dowodów oraz późne spisanie sag sprawiły, że większość historyków przez długi czas traktowała opowieści o Winlandii jako legendy, a nie realne wydarzenia. W dominującej narracji europejskiej to Krzysztof Kolumb uchodził za odkrywcę Ameryki. Jego podróż z 1492 roku zapoczątkowała bowiem epokę wielkich odkryć geograficznych i trwałej kolonizacji. Podróż Leifa Eriksona różniła się zasadniczo od wyprawy Kolumba. Była niezależna, niepowiązana z żadnym monarchicznym czy religijnym projektem. Miała charakter eksploracyjny i handlowy, nie polityczny. Co więcej, nordycka obecność w Ameryce była krótkotrwała, ograniczona do niewielkiej grupy osadników i nie pozostawiła trwałego wpływu na losy kontynentu. Kolumb natomiast działał z mandatu monarchii hiszpańskiej, a jego wyprawy zostały szczegółowo udokumentowane i szeroko rozpowszechnione w całej Europie. Otworzyły drogę do systematycznej kolonizacji, rozwoju transatlantyckiego handlu i potężnych przekształceń społeczno-politycznych. Z tego względu jego podróż, niezależnie od moralnych i historycznych kontrowersji, miała znacznie większy zasięg i konsekwencje globalne. Mimo to, w miarę postępu badań archeologicznych, wyprawy nordyckie zaczęto postrzegać w nowym świetle. Odkrycie osady w L'Anse aux Meadows w latach 60. XX wieku dostarczyło niepodważalnych dowodów na obecność wikingów w Ameryce Północnej na 5 wieków przed Kolumbem. Uczyniło to z Leifa Eriksona, przynajmniej z historycznego punktu widzenia, pierwszego znanego Europejczyka, który postawił stopę na kontynencie amerykańskim.
W krajach nordyckich oraz w społecznościach skandynawskich imigrantów w Ameryce Północnej postać Leifa zyskała status symboliczny. W Stanach Zjednoczonych ustanowiono nawet oficjalne święto, Dzień Leifa Eriksona, obchodzony 9 października, mający na celu uhonorowanie jego wkładu w historię transatlantyckiej eksploracji. Dziedzictwo Wikingów w Ameryce Północnej nie ogranicza się jedynie do jednorazowej obecności. Ich wyprawy świadczą o zaawansowanych umiejętnościach nawigacyjnych, odwadze i zdolności adaptacji w nowych warunkach klimatycznych. Udowadniają również, że kontakty między Starym a Nowym Światem miały miejsce na długo przed rokiem 1492, choć nie przekształciły się w trwałe połączenia kulturowe i polityczne. Współczesna nauka wciąż bada możliwe ślady sezonowych wypraw nordyckich wzdłuż wschodniego wybrzeża Kanady. Pojawiały się również spekulacje na temat wymiany handlowej z rdzennymi ludami, choć dowody na to są na razie ograniczone. Niemniej jednak podróż Leifa Eriksona i odkrycie Winlandii pozostają trwałym symbolem ludzkiego dążenia do odkrywania nieznanego. Jeżeli podoba Ci się mój kanał, wciśnij proszę subskrypcję.